Się uczyłem wiele pięknych rzeczy od rodziców, od ich życia, od ich stylu życia przede wszystkim. Pamiętam modlitwy. O modlitwy. Oni modlili się i często modlili się przede wszystkim przed zachodem słońca czy wschodem. Pamiętam, jak byłem mały, chodziłem do szkoły codziennie i miałem osiem kilometrów, aby kroczyć. I musiałem wstać na pewno o piątej, piątej trzydzieści. I rano zawsze prowadził modlitwę mój tata. I jego modlitwa do dziś pamiętam bardzo prosta była. Przede wszystkim dziękczynna. Dziękując Bogu za dar słońca, za dar deszcz, za dar zwierzęta, za dar nowego dnia. To był jego modlitwa. Oczywiście później oni do pola na pracę, my jako dzieci do szkoły. Jak wróciliśmy wieczorem, jak wracamy, oczywiście jest taki moment spotkania. Przy kawie, taki zwanie ceremonia palenia kawy. I przy tym zawsze modliła się mama. I jej modlitwa też była pełna wdzięczności. Dziękowała Bogu za dar krowy, na przykład, za dar jedzenia, za dar pracy, za dar osoby, które spotkała tam na, na polu. Taka prosta modlitwa, dziękując Bogu za wszelkie łaski i dobroci. I później ta ceremonia kontynuuje, ceremonia palenia kawy, rozmowy i oczywiście atmosfera radości, wzajemności i podzielenie się, bo Bóg jest radością.